W 1942 roku do wsi wkroczyli Niemcy, ale to, co napotkali, przekraczało zdrowy rozsądek. 2 tygodnie później po Niemcach nie było już śladu. Wieś Zalesie była mała, ale strategicznie ważna. Przebiegała przez nią wąska wiejska droga, łącząca dwie główne autostrady, które służyły do zaopatrywania wojsk nazistowskich. Niemcy przybyli tu latem 1942 roku, wybierając to miejsce na tymczasową bazę. Od pierwszego dnia wieś zmieniła się nie do poznania, domy chłopów natychmiast zamieniły się w koszary dla żołnierzy, a sami mieszkańcy w tanią siłę roboczą. Ludzie zostali pozbawieni swojego zwykłego trybu życia, podporządkowując się rozkazom okupantów. Faszyści zajęli drewniany klub w centrum wsi i urządzili tam swoją kwaterę główną. Każdego ranka mężczyźni z wioski byli wysyłani do cięcia drewna na fortyfikacje i budowę, podczas gdy kobiety były zmuszane do prania mundurów, gotowania i wykonywania innych prac. Każde nieposłuszeństwo było surowo i natychmiastowo karane, ci, którzy odmawiali posłuszeństwa, byli zabierani do lasu i nigdy więcej ich nie widziano. W sercach ludzi zapanował strach i poczucie zagłady. Na obrzeżach wioski, w małej rozpadającej się chacie, mieszkała stara kobieta o imieniu Marfe. Wszyscy ją znali, ale jej unikali, wieśniacy czcili ją jako szamankę, ale też się jej bali. Owdowiała staruszka straciła swoje dzieci przed wojną, kiedy zmarły z powodu konsumpcji i od tego czasu żyła w izolacji. Nie przyjaźniła się ze swoimi sąsiadami, ale zawsze była pomocna, jeśli chodzi o zdrowie, mogła wyleczyć dziecko, rzucić zaklęcie na gorączkę lub pomóc przestraszonym radą. Jeśli jednak ktoś próbował zbliżyć się do niej w złych zamiarach, Marfe upominała takich ludzi w taki sposób, że plotki o jej surowości rozchodziły się po całej wiosce. Tragedia wydarzyła się, gdy na obrzeżach wioski znaleziono ciało zasztyletowanego Niemca. Natychmiast wybuchły plotki i strach, a naziści rozpoczęli przesłuchania. Domy zostały wywrócone do góry nogami, a chata Marfy nie była wyjątkiem. Oficer Stefan Meyer, młody, ale raczej przesądny, natychmiast zauważył starą ikonę wiszącą w rogu chaty. Po co ci to? Zapytał, wskazując palcem na ikonę. Jesteś ciemnością. Marfe spojrzała na niego chłodno i odpowiedziała bez strachu, a ty jesteś katem. Oficer zmarszczył brwi, ale milczał. Starą kobietę pozostawiono na razie w spokoju, choć jej dom przetrzepano do ostatniej drzazgi, przeszukano nawet radiostację. Nie udało się jednak udowodnić jej powiązań z partyzantami. Wciąż jednak krążyły plotki o jej niezwykłej mocy. Niektórzy mówili, że w nocy szeptała zaklęcia, inni twierdzili, że widzieli ją błąkającą się po lesie. Fakty zdawały się potwierdzać te opowieści. Jeden z żołnierzy, który dla zabawy zastrzelił krowę przed jej domem, zmarł 2 dni później na nieznaną chorobę. Inny, który potknął się na progu jej chaty, złamał nogę i wkrótce został zabrany z wioski. Przypadki te zaniepokoiły Meyera, który postanowił zająć się Marfą.
Kilka dni później została wezwana do wiejskiego klubu, gdzie znajdowała się niemiecka kwatera główna. Tam, gdzie Niemcy urządzili swoją kwaterę, Marfe pojawiła się pod wieczór. Weszła powoli po starych drewnianych schodach, każdy krok odbijał się głuchym echem w martwej ciszy. W oddali słychać było tylko szmer głosów i stukot żołnierskich obcasów. Wewnątrz klubu panował półmrok i dym. Przy masywnym drewnianym stole siedział Meyer, którego twarz skrywał cień lampy. W dłoniach oficer trzymał papierosa, którego powoli wyciągał, uważnie obserwując nadchodzącą kobietę. Obok niego stał tłumacz, postawny mężczyzna o ponurej, poirytowanej twarzy, jakby cała sytuacja była dla niego źródłem nieszczęścia. Meyer nie od razu zauważył kobietę, ale gdy ta zatrzymała się kilka kroków od niego, w końcu podniósł wzrok. Dlaczego zachowujesz się tak, jakbyśmy nie byli właścicielami tego miejsca? Zaczął szyderczo, strzepując niedbale popiół z papierosa. Marfe spojrzała na niego spokojnie, nie okazując strachu ani najmniejszych emocji. Bo nie jesteście tu panami. Meyera zabolały te słowa. Wyprostował się gwałtownie i pochylił do przodu, opierając się o stół. Działacie przeciwko nam, jego głos stał się ostrzejszy, jesteście powiązani z partyzantami. Kto dał ci prawo iść do lasu? Staruszka nawet nie drgnęła. Stała wyprostowana, patrząc oficerowi prosto w oczy. Chodzę do lasu po drewno na opał, odpowiedziała spokojnie. Może mnie pan próbować bić. Tylko umrę, a tobie to nic nie da. Jej słowa brzmiały tak spokojnie i pewnie, że Meyer na chwilę stracił panowanie nad sobą. Uderzył dłonią w stół, jakby chciał stłumić nieuchwytną siłę emanującą z wątłej staruszki. Następnie, robiąc krok w jej stronę, chwycił ją za rękę. Nie boisz się śmierci? Wysyczał, ściskając jej smukły nadgarstek. Już ją przytulałem, odkąd odeszły moje dzieci. Przez chwilę jej spojrzenie stało się ciężkie, jakby płonęło w nim coś nieziemskiego. Ale spotkasz ją. Bardzo szybką i zaciekłą. Meyer zamarł. Wydawało mu się, że oczy staruszki zrobiły się czarne, ale nie chcąc okazać słabości, machnął szybko ręką. Zabrać ją, rozkazał, nawet nie patrząc na swoich podwładnych. Żołnierze szorstko pochwycili Marfę i zabrali ją do stodoły, gdzie została zamknięta pod strażą. Wieczorem, gdy słońce zaszło już za horyzont, rozpoczęła się masakra. Niemcy zapędzili wszystkich mieszkańców wsi na centralny plac. Ludzi wywlekano z domów, nie pozwalając im zebrać nawet minimum dobytku. Starców ciągnięto siłą, a tych, którzy nie mogli chodzić, popędzano kolbami karabinów. Dzieci były kopane i zmuszane do stania we wspólnym szeregu. Marfe została wyprowadzona jako ostatnia. Jej postarzała sylwetka wyglądała szczególnie krucho na tle tłumu.
Żołnierze szorstko popchnęli ją do przodu, a ona znalazła się na środku placu, stojąc pod reflektorami niemieckich ciężarówek. Oficer Meyer, otoczony przez swoich ludzi, wystąpił naprzód i rozejrzał się po tłumie. Ta kobieta jest sprawczynią wszystkich waszych kłopotów, powiedział głośno, wskazując ręką na Marfę. Tłum zamilkł. Nikt nie odważył się podnieść wzroku, ale strach i napięcie były wyczuwalne. Marfę stała wyprostowana, patrząc w twarz Meyera i zdawała się nie słyszeć jego oskarżeń, ani szeptów tłumu, ani świstu wiatru nad głowami ludzi. Komunikuje się z partyzantami, kontynuował Meyer, patrząc na tłum wieśniaków. Przez nią zginął mój lojalny żołnierz i stary znajomy. Jest zdrajczynią. Macie wybór, albo zostaniecie jej wspólnikami i podzielicie jej los, albo powiecie nam, co wiecie. Jeśli ktokolwiek wie cokolwiek poza plotkami i ciekawostkami, o których donosiliście podczas przesłuchań, niech mówi teraz. Tłum milczał. Nikt nie odważył się podnieść wzroku, każdy bał się dodatkowego ruchu. Ludzie wiedzieli, że każdy dźwięk lub gest może prowadzić do oskarżeń. Meyer rozejrzał się powoli, szukając kogokolwiek, kto mógłby okazać słabość lub strach. Ale wszyscy stali jak posągi, starając się wyglądać na niewidzialnych. Marta, która stała w środku kręgu, wyprostowała się. Spojrzała na tłum, a jej wzrok był ciężki, pełen niezmiernego smutku. Partyzanci, Fritz, powiedziała nagle, głośno i pewnie, tak że jej głos odbił się echem po placu. Oni wszyscy już dawno odeszli. Twoi partyzanci są skończeni. I nie zabili twojego Niemca, sama wysłałam go na tamten świat. Jej słowa zabrzmiały tak niespodziewanie i bezczelnie, że tłum zadrżał. Nawet żołnierze, którzy trzymali karabiny maszynowe, patrzyli na siebie, nie wierząc własnym uszom. I lituj się nad ludźmi, jeśli masz jeszcze jakąś duszę, dodała, patrząc prosto w oczy Meyera. Oficer zmarszczył brwi, jego twarz poczerwieniała ze złości. Podniósł rękę, wydając rozkaz i natychmiast rozległy się strzały. Linia karabinów automatycznych przerwała ciszę, a Marfe padła jako pierwsza. W tym czasie, daleko od wioski, wśród wysokich sosen, ukryta polana była ledwo oświetlona słabym płomieniem ogniska. Tutaj, na tej małej polanie, zebrało się 5 partyzantów. Siedzieli w milczeniu, koncentrując się na sprawdzaniu broni. Jeden z nich obracał w dłoniach naboje, drugi ostrożnie przecierał optykę swojego karabinu. Nagle ciszę przerwał dziwny szmer. Był to odgłos kroków, ostrożnych i stłumionych, jakby ktoś próbował przedostać się przez las bez zwracania na siebie uwagi. Wszyscy partyzanci natychmiast zamarli, ich ciała spięły się. Młody wojownik z czapką naciągniętą na oczy jako pierwszy podniósł karabin i skierował go w stronę dźwięku. Jego głos brzmiał ostro i głośno, przecinając ciszę nocy.
Kto idzie? Krzyknął, nie opuszczając broni. Mała postać powoli wyłoniła się z ciemnych krzaków. Był to chłopiec, pokryty błotem, trawą i słomą. Jego oczy były rozszerzone z przerażenia, a twarz popłamiona łzami i błotem. Potknął się i upadł na kolana przed partyzantami, dysząc ciężko, jakby biegł przez wiele godzin. Tam są. Niemcy strzelają do ludzi. Wszystkich. Pomocy! Krzyczał, sapiąc i łapiąc powietrze. Co ty tu do cholery robisz sam, dzieciaku? Siemion, najstarszy z grupy, zapytał ochrypłym głosem. Jego niski głos brzmiał surowo, ale z nutą niepokoju. Schowałem się za stodołą, powiedział szybko chłopak, wstrzymując oddech. Przykryłem się łajnem, żeby mnie nie znaleźli. Oni wszyscy, oni wszyscy. I Marfę też. Chłopak znów milczał, ale jego ręce drżały, a oczy wypełniała niewysłowiona rozpacz. Zacisnął pięści i, jakby przypominając sobie horror tego, co się stało, potrząsnął nimi w powietrzu, krzycząc, niech ich diabli. Zabili ich wszystkich. Siemion zacisnął zęby, odwracając wzrok. Jego palce zacisnęły się na karabinie, a wyraz twarzy stwardniał. Uspokój się! Krzyknął, chcąc choć trochę przywołać chłopca do porządku. Ale jego głos zdradzał napięcie. Wiedział, że wkrótce będzie musiał działać. Siemion podszedł bliżej i potrząsnął chłopca za ramiona, próbując przywrócić mu zmysły. Gdzie są teraz Niemcy? Widziałeś, dokąd poszli? Jego głos był surowy, ale oczy czujne. Chłopiec ponownie sapnął, próbując odpowiedzieć, ale jego głos przerodził się w zawodzenie. Odsunął się, jakby chciał być niewidzialny, i z twarzą wciśniętą w brudny rękaw mamrotał coś niesłyszalnie. Cholera, zaklął Siemion, puszczając ramiona chłopca i spoglądając na swoich ludzi. Cóż, wojownicy, nie mamy wyboru. Niedługo będzie świtać. Dowódco, wtrącił się Aleksiej, chudy facet z brudną twarzą i wyrazem zwątpienia na twarzy, to samobójstwo. Mają karabiny maszynowe, karabiny maszynowe. Jest nas pięciu. Czyste samobójstwo. Siemion odwrócił się do niego, jego spojrzenie było twarde, ale w jego głosie słychać było lekką szorstkość. Samobójstwem jest pozostawienie ich tam. A potem przez resztę życia świadomość, że mogliśmy coś zrobić, ale tego nie zrobiliśmy. Kiedy tu siedzimy, ludzie są zabijani. Spojrzał po wszystkich, upewniając się, że słowa trafiły w sedno. Wejdziemy, odwrócimy ich uwagę, a potem się tym zajmiemy. Jeśli ktoś przeżyje, to nie na darmo. W tym momencie chłopiec Wanka nagle przylgnął do jego nogi, podnosząc oczy pełne łez na Siemiona. Nie. Zabierz mnie ze sobą. Wiem, gdzie oni są. Pokażę ci. Siemion stanowczo uwolnił nogę z rąk chłopca, usiadł obok niego i spojrzał mu prosto w oczy.
Zostań tu. Rozumiesz? Jeśli chcesz żyć, nigdzie nie idź. To rozkaz. Wanka tylko milcząco skinął głową, kurcząc się w grudkę. Jego szczupłe ramiona drżały, ale nie próbował już się kłócić. Kiedy partyzanci dotarli do wioski, świt już zaczynał przebijać się przez szarą mgłę. Wszystko wokół było ciche, zbyt ciche. Nawet psy nie szczekały, nie było słychać krzyków ani kroków. Między domami unosiła się lekka mgła, jakby skrywała coś strasznego. Co do diabła, mruknął Aleksiej, mocniej ściskając karabin. To nie wioska, tylko cmentarz, dodał inny wojownik, popychając butem zardzewiałe wiadro stojące na środku drogi. Siemion podniósł rękę na znak, by się zatrzymać, po czym wskazał na środek wioski. Ruszyli przed siebie, ostrożnie sprawdzając każdy dom. Wszędzie panowała pustka. Żadnych ludzi, żadnych zwierząt, żadnych oznak życia. Tylko dewastacja i martwa cisza. Gdy dotarli do placu, na którym według Wanka miały leżeć ciała zamordowanych mieszkańców, czekał ich jeszcze większy szok. Leżały tu porozrzucane niemieckie rzeczy, karabiny maszynowe, skrzynki z amunicją, puste hełmy, papiery, a nawet zapasy. Ale nie było ani jednego ciała. Żadnych martwych mieszkańców, żadnych żołnierzy. Tylko krew, pokryta ciemnymi plamami na ziemi. Gdzie oni są? Wyszeptał Aleksiej, jego głos drżał. Dowódco, co to do cholery jest? Odezwał się inny z żołnierzy, rozglądając się, jakby zza rogu miał wyskoczyć ktoś przerażający. Siemion zbliżył się do jednej ze skrzyń, ostrożnie schylił się i zajrzał do środka. Na wierzchu leżały mapy i niemieckie dokumenty. Podniósł jeden z nich, rozkładając złożoną kartkę papieru, a jego oczy zwęziły się. Co tam jest, dowódco? Aleksiej podszedł bliżej, zerkając niespokojnie przez ramię. Siemion wziął dokumenty do rąk, szybko przebiegając wzrokiem po tekście. Były to niemieckie raporty bojowe, z podpisami, pieczęciami, a nawet charakterystycznymi pieczęciami dowództwa. Wszystko wyglądało jak prawdziwe dokumenty, ani jednego fałszywego szczegółu. Mimo to uczucie niepokoju rosło z każdą chwilą. Wszystko jest na swoim miejscu, oprócz samych Niemców, mruknął stłumiony, wrzucając papiery z powrotem do szuflady. Może wyszli w nocy, zasugerował Aleksiej, rozglądając się po pustym placu. Dokąd poszli? Bez broni, bez wyposażenia? Sprzeciwił się inny bojownik, kopiąc butem jeden z wypolerowanych karabinów automatycznych leżących wśród innego sprzętu. Siemion w milczeniu przyglądał się wszystkiemu, co leżało dookoła. Niemieckie hełmy, amunicja, skrzynki z prowiantem i puste butelki. Wszystko wskazywało na pośpiech lub chaos, ale żadnych ciał, żadnych wskazówek, dokąd się udali. Coś tu się najwyraźniej wydarzyło, dodał wojownik, schylając się po kolejny hełm.
W tym momencie Aleksiej, który znajdował się na skraju placu, nieopodal starego drzewa, nagle ich zawołał. Dowódco, patrz! Siemion szybko podszedł bliżej. Aleksiej stał, trzymając coś w rękach. Na jego palcach widać było ciemną, gęstą ciecz. Kapała powoli, zostawiając lepkie ślady na ziemi. To krew, powiedział cicho Aleksiej, wyciągając przed siebie dłoń. Siemion zmarszczył brwi, a jego spojrzenie stało się jeszcze bardziej skupione. Rozejrzał się uważnie po placu, jakby próbując znaleźć to, co było ukryte przed ich wzrokiem. A więc byli tutaj, mruknął, bardziej do siebie. Ale gdzie są teraz? Nagle Aleksiej zamarł. Jego twarz pobladła, a ręką wskazał ostro na koniec ulicy. Dowódco, spójrz tam. Siemion uniósł głowę i podążył za wzrokiem wojownika. W oddali 100 metrów od nich, na skraju lasu, we mgle mignęła wysoka, czarna postać. Stała bez ruchu, jakby obserwując ich z daleka. Hej! Kto tam jest? Krzyknął Siemion, podnosząc karabin i celując w nieznaną postać. Postać nie poruszyła się, nie wydała żadnego dźwięku. Mgła zdawała się spowijać ją niczym całun, ukrywając wszelkie szczegóły. Cofnij się! Rozkazał Siemion, machając do swoich ludzi. Bez zbędnych ceregieli, partyzanci szybko zaczęli zbierać wszystko, co mieli przy sobie, amunicję, dokumenty, broń. Ich ruchy były szybkie i skoordynowane. Zdawali sobie sprawę, że każda dodatkowa sekunda w tym dziwnym miejscu może kosztować ich życie. Weźmy to, czego potrzebujemy i wynośmy się stąd, powiedział Siemion, rozglądając się po placu po raz ostatni. Gdy odchodzili, postać na skraju lasu pozostała na swoim miejscu, niczym mroczny pomnik cichego zagrożenia. Żaden z partyzantów nie odwrócił się, każdy czuł, że lepiej nie oglądać się za siebie. Gdy odchodzili, postać na skraju lasu pozostała na swoim miejscu, niczym mroczny pomnik cichego zagrożenia. Żaden z partyzantów nie odwrócił się, każdy czuł, że lepiej nie oglądać się za siebie. Partyzanci opuścili wioskę z zapasami i wrócili do miejsca, w którym zostawili chłopca. W drodze powrotnej milczeli, patrząc pod nogi. Wojna ich zahartowała, uczyniła twardymi, ale każdy z nich czuł, że to, co zobaczyli w wiosce, pozostanie z nimi na zawsze jako bolesna blizna. Mały Iwan spał w pobliżu tlących się resztek ogniska, skulony, by się ogrzać. Jego brudne ubranie i wynędzniała twarz sprawiały, że nawet najtwardsi wojownicy współczuli mu. Siemion podszedł do niego, przykucnął i delikatnie dotknął jego ramienia. Obudź się, mały. Iwan drgnął, otworzył oczy i natychmiast spojrzał na nich bojaźliwie, jakby nie od razu przypomniał sobie, kto przed nim stoi. Jego oczy, pełne strachu i zmęczenia, szybko stały się poważne. Co jest? Wyszeptał, z trudem podnosząc się na nogi. Siemion westchnął i patrząc na pozostałych, powiedział cicho.
Nie ma dokąd wracać. Wioska zniknęła. Iwan zamarł, jakby nie od razu zrozumiał znaczenie tych słów. Potem jego twarz wykrzywiła się, usiadł z powrotem na ziemi, chowając twarz w kolanach. Żaden z partyzantów nie wiedział, jak pocieszyć chłopca. Aleksiej próbował coś powiedzieć, ale tylko machnął ręką, nie mogąc znaleźć słów. Zabierzmy go ze sobą, zdecydował w końcu Siemion, spoglądając na grupę. I tak nie ma teraz dla niego miejsca. Iwan poszedł z nimi. Początkowo milczał, nie odzywał się do nikogo i starał się nadążyć za bojownikami. Partyzanci zdawali sobie sprawę, że chłopak jest zbyt młody dla ich sprawy, ale pozostawienie go w lesie lub wysłanie do obcych wydawało się jeszcze bardziej okrutne. Kilka tygodni później, po jednej z operacji, Siemion podjął ostateczną decyzję. Zabrali Iwana do małej wioski, w której mieszkała rodzina jednego z bojowników. Będziesz tutaj, mały, powiedział Siemion, klepiąc chłopca po ramieniu. Ludzie są dobrzy, nakarmią cię i ogrzeją. A tam zobaczysz i życie stanie się lepsze. Iwan został w wiosce, w rodzinie starszego partyzanta, który od dawna marzył o synu, ale nie mógł mieć dzieci. Chłopiec stopniowo przyzwyczajał się do spokojnego życia. Pomimo doświadczeń, jego dziecięca dusza wciąż wierzyła w dobro. Ale ślad tej strasznej nocy pozostał w nim na zawsze. Czasami budził się zlany zimnym potem, przypominając sobie, jak wioskę otaczała gęsta mgła, za którą czaiła się ciemna postać. Te wspomnienia nie dawały mu spokoju. Z biegiem lat Iwan stał się silnym i wytrzymałym młodym mężczyzną. Nie bał się ciężkiej pracy, pomagał jak tylko mógł. Jego nowy ojciec, starszy partyzant, był z niego dumny i nazywał go swoim synem. W wiosce był szanowany za swoją dobroć i ciężką pracę. Ale Iwan rzadko się śmiał, jego spojrzenie było poważne, czasem nawet smutne. Jedną z ulubionych rozrywek Iwana było chodzenie do lasu. Często szedł tam wcześnie rano i wracał dopiero wieczorem, przynosząc jagody, grzyby lub po prostu pomagając przy opale. Nikt jednak nie pytał go, dlaczego spędza tyle czasu w samotności. Las stał się dla niego miejscem refleksji, gdzie mógł być sam ze swoimi myślami. Pewnego dnia, pod koniec lata, gdy dni stawały się coraz krótsze, Iwan wybrał się do lasu późnym popołudniem. Zamierzał zebrać trochę chrustu, ale zamiast tego nagle natknął się na miejsce, które wydało mu się znajome. Polanę spowijała lekka mgła, a wysokie sosny stały nieruchomo niczym strażnicy. Iwan rozpoznał to miejsce. To była ta sama wioska, z której uratowali go partyzanci. Teraz wszystko tu było zarośnięte trawą i krzewami, ale rozpoznał starą pokrywę studni, leżącą do połowy w ziemi, i zarysy ścieżek prowadzących do domów. Jak to możliwe? Wyszeptał, czując, jak jego serce zaczyna bić gorączkowo. Na skraju polany, niedaleko samego lasu, coś zamigotało. Cień? A może mu się wydawało?
Iwan zmrużył oczy, próbując dostrzec, kto lub co się tam czai, ale nic więcej nie zobaczył. Postanowił podejść bliżej, choć każdy krok sprawiał mu trudność. Ogarnęło go dziwne uczucie, mieszanka strachu i jakiegoś niewytłumaczalnego przyciągania. Nagle usłyszał za sobą szelest. Iwan odwrócił się, ale nikogo nie zobaczył. Tylko mgłę płynącą po ziemi i gęstą ciszę lasu. Kto tam jest? Zapytał głośno, czując, jak po kręgosłupie przebiega mu dreszcz. Odpowiedzią była cisza. Iwan zdał sobie jednak sprawę, że nie jest sam. Wydawało mu się, że ktoś go obserwuje. Pamiętając historię o duchach i zjawach, szybko przeszedł przez siebie i powoli się wycofał, starając się nie odwracać plecami do miejsca, w którym zobaczył cień. Kiedy wyszedł z lasu i wrócił do domu, jego przybrany ojciec natychmiast zauważył, że coś jest z nim nie tak. Co się stało, synu? Wyglądasz blado, zapytał, sadzając Iwana przy stole i podając mu kubek ciepłego mleka. Iwan milczał przez dłuższą chwilę, ale potem zdecydował się opowiedzieć o wszystkim, co widział. Ojciec słuchał uważnie, nie przerywając, ale kiedy Iwan skończył, jego twarz spoważniała. Nie powinieneś był tam wracać, powiedział surowo. To miejsce od dawna jest przeklęte. Mówią, że mieszkają tam ci, którzy zginęli tamtej nocy. Nie znaleźli spokoju. Ale dlaczego? Zapytał Iwan. Dlaczego nie odpoczęli? Ojciec potrząsnął głową. Nikt nie wie, synu. Ale ty już tam nie chodź. To miejsce nie jest dla żywych. Iwan próbował o tym zapomnieć, ale nie mógł. Obrazy krzyży, mgły i czarnej postaci znów zaczęły nawiedzać go w snach. Wydawało mu się, że musi coś zrobić, ale nie wiedział co. Wkrótce Iwan postanowił udać się do starego mnicha, który mieszkał w odosobnieniu w kaplicy niedaleko wioski. Mówiono, że mnich ten wiedział wiele o klątwach i o tym, jak pomóc duszom odnaleźć spokój. Starszy wysłuchał Iwana z uwagą. Jego oczy, głębokie i mądre, zdawały się patrzeć prosto w jego duszę. Dusze ludzi, którzy zginęli w wiosce, są związane z tym miejscem, powiedział cicho. Wydarzyło się tam wielkie zło i to zło trzyma je tam, nie pozwalając im odejść. Ale co mogę zrobić? Zapytał Iwan, czując, jak ogarnia go rozpacz. Byłeś tam. Być może wybrali cię, byś im pomógł. Musisz się za nich modlić, udzielać chrztu, prosić Pana o przebaczenie dla ich dusz. Iwan podziękował mnichowi i następnego dnia poszedł do kościoła. Spędził kilka godzin na modlitwie, postawił świecę i poprosił księdza o odprawienie nabożeństwa w ich intencji. Jednak to nie był koniec jego historii. Wrócił do tej wioski ponownie i umieścił krzyż na głównym placu dla każdego mieszkańca. Tej samej nocy Iwan miał kolejny sen. Stał w nim na tej samej polanie, pośród krzyży.
Ale teraz mgła zaczęła się rozjaśniać, a postać, która stała w oddali, zbliżyła się. Iwan rozpoznał ją, była to Marta. Spojrzała na niego z lekkim uśmiechem, jej twarz była spokojna. Dziękuję, wnuku, powiedziała. Dałeś nam nadzieję. Po tym śnie Iwan poczuł niezwykłą ulgę. Wydawało mu się, że jego misja została wypełniona. Ale coś w środku mówiło mu, że to dopiero początek. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.